Aneczka.
Gwiazda dzisiejszego dnia.
Proszę się rozkolejkować, proszę się rozkolejkować, bo tam zaraz jak tam wejdę jak dzik w żołędzie po prostu, jak czy w trufle, czy w coś tam.
Marcinie, jesteśmy na Portalkonie w Chorzowie, Portalkon dwa tysiące dwadzieścia trzy. Powiedz mi, co sądzisz o samej imprezie?
Jeśli chodzi o Portalkon, jak zwykle jest to jedna z największych imprez planszówkowych w całym roku. Chyba wszyscy na nią zawsze czekają. No przede wszystkim informacja o tym, że bilety bardzo szybko się rozeszły, to już jest jakiś fenomen w ogóle takich imprez planszówkowych. Konkretne informacje przekazywane zawsze o dziesiątej i to jest super, że jakby nie ma większych wstawek, e, oczekiwania, trzymania w tajemnicy, tylko są konkrety, konkretne bloki z, z grami. To jest, to jest świetne rozwiązanie, bo każdy coś dla siebie zawsze znajdzie. My oczywiście fani Eurogra, Eurogier, więc bardzo czekaliśmy na wszystkie eurotytuły. E, oczywiście są też tytuły e, takie jak Karcianki, jak Ameritrash, natomiast nie są to konkretnie gry, które aż do mnie bardzo przemawiają, bo ja jestem jednak typem, który potrafi się zmużdżać nad grą i, i bardzo dużo myśleć, więc Eurasy są jak najbardziej dla nas. Oczywiście Trickerion to było, to było coś, co było z jednej strony oczekiwaniem wszystkich graczy, z drugiej strony byli wszyscy pewni, że to jednak będzie wydane przez Portal, byliśmy tego pewni, ale już za bardzo odbiegłem od tematu, bo pytałaś o samą imprezę, a nie o gry.
Nawiązałeś do gier planszowych. Powiedz mi, na jakie tytuły, na jakie premiery czekasz w tym roku od Portalu?
Najbardziej oczywiście Trickerion, edycja Deluxe, to to co pokazał, yy, pokazał Portal dzisiaj yy, i to, że to nie będzie taka zwykła wersja, tylko to najbardziej wypasiona, to już jest super. Jeżeli chodzi o, o, o najbardziej kolorowy tytuł, to ten, który był bardzo promowany na Essen, czyli Wolves, Wilki. Z jednej strony nie graliśmy w ten tytuł, ale słyszeliśmy, że jest też bardzo dużo myślenia, o tym mówił Ignacy, więc to już bardzo czekamy. Planet Unknown, bardzo podoba mi się ta obrotowa taca. Planet Unknown, czyli niezbadana planeta. Kafelkowa, Tetris, mamy tam kosmos oczywiście. Natomiast ten element tej, tego talerza obrotowego to już tak bardzo, bardzo zrobiło fajne, pozytywne wrażenie.
Pozdrawiam mojego męża, który świetnie się bawi w tym momencie w samolocie. Będą gadać.
Nie, oni nie gadają, nie będą gadać.
Piotrku, ja bym chciała tutaj zdradzić widzom tajemnicę, ponieważ wiem, że jesteś estetą, zajmujesz się fotografią, filmowaniem, więc chciałabym Cię zapytać o ten walor estetyczny gier. Czy któraś gra przykuła Twoją uwagę głównie ze względu na grafikę?
No powiem Ci, że zaskoczyłeś mnie tym pytaniem. Wcale to nie było udawane. Nie, rzeczywiście, jak nawet weszliśmy na prezentację po całym ogłoszeniu gier, gdzie mogliśmy zobaczyć te gry wszystkie na żywo, to pierwsze co, rzuciło mi się kilka tytułów w oczy. Na pewno ten, o którym Marcin wcześniej wspominał, czyli Wilki, bo rzeczywiście gra mimo małego pudełka, pięknej okładki zachęcającej, bo to oko w tych fioletowych barwach jest rzeczywiście takie fajne, przyciągające, to generalnie gra cała też była ładna, były ładne mipelki ym, tych wilków, gra była wyrazista, nasycone miała kolory. Nie mam zielonego pojęcia, jak w to się gra, ani co będzie oferowała rozgrywka, wiemy tylko tyle, ile gdzieś tam usłyszałem od kogoś zewsząd. Oczywiście Trickerion przykuł ta naszą uwagę, bo był rozłożony cały, ten wielki big box. Grafiki miał piękne, naprawdę estetycznie gra też prezentowała się świetnie. Na pewno zaskoczeniem było Age of Steam, które wyglądało słabo. Mam wrażenie takie, że może będzie wynagradzać to rozgrywka, co prawda też o tej grze na razie jeszcze zbyt wiele nie wiemy, ale trochę egzemplarz wyglądał jak prototyp. Mam takie wrażenie. Jeżeli chodzi jeszcze o takie gry, która mi się spodobała, to wiesz, muszę sobie tutaj skorzystać z tej fantastycznego katalogu gry planszowe Portal Games, gdzie są też również różne inne zapowiedzi, które nie pojawiły się dzisiaj na, na tym całym wydarzeniu. To był jeden ten Ameritrash, Crescent, o ten, Crescent Moon, bo oczek- wydawało mi się na tej zapowiedzi nie było zbyt dużo pokazane, czym jest ta gra, a rzeczywiście, no fajne kafelki oczywiście, mm, zarządzamy tam różnymi frakcjami, gdzie każda frakcja gry działa troszkę inaczej, no i gra też prezentowała się naprawdę bardzo dobrze.
Mhm.
No i ta niezbadana planeta, o której już też Marcin wcześniej wspominał, o tej grze słyszeliśmy wcześniej, o tej grze też wam zdradzę, że wiedzieliśmy wcześniej, ale no nie, nie zdradzaliśmy takich informacji.
I rzeczywiście prezentuje się super, mimo że to jest gra kafelkowa, to ten rondel taki, ta patera z tymi kafelkami rzeczywiście y, robi mega robotę. Mamy nadzieję, że uda nam się w to dzisiaj zagrać i polujemy tam na stolik. I co? No to by było chyba na tyle. Mam nadzieję, że wyczerpałem twoje pytanie, Aneczko.
Chciałabym Cię jeszcze zapytać, jak wygląda takie wydarzenie właśnie dla mediów, dla youtuberów? Bo tak naprawdę dla nas, dla widzów najczęściej są te prezentacje, później możliwość grania w gry, a czy Wasze spotkanie biegnie jakimś innym torem?
Super, że o to pytasz, bo rzeczywiście y, większość rzeczy i dla mediów, i dla widzów, czy tam dla uczestników takich konwentów jest bardzo podobna. U nas akurat w naszym wypadku dzisiaj na tym wydarzeniu ogłoszenie planów wydawniczych było dokładnie takie same, mieliśmy wejście tak samo jak każdy inny i nie wiedzieliśmy o większości tytułach, więc to też dla nas była duża niespodzianka. To nie wygląda tak, że my już wszystko gdzieś tam wiemy zewsząd, tylko też jakby dowiadujemy się o większości rzeczy tutaj właśnie, dlatego tak bardzo czekamy na ten PortalCon i na wszystkie gdzieś tam eventy, które się odbywają, gdzie wydawnictwa ogłaszają swoje plany. Następnie, jeżeli chodzi o media, to tutaj akurat na tym obiekcie, na Stadionie Śląskim, oprócz tego, że na ta prelekcja odbywała się w tej głównej sali, to my jako media mieliśmy wejście na strefę na pierwszym piętrze, gdzie były rozłożone i przygotowane do obejrzenia gry wszystkie, które zostały zapowiedziane. No może nie wszystkie, ale większość. Na pewno w takim osobnym pomieszczeniu, gdzie mogliśmy posprawdzać sobie komponenty, porobić zdjęcia, ponagrywać filmy, ponagrywać przebitki. Mm, oraz mieliśmy też spotkanie z Ignacym i z Grzegorzem, gdzie były omawiane też plany wydawnicze na to, w jaki sposób będzie wyglądał ten rok, no bo my dzisiaj dowiadujemy się, jakie gry będą wydawane, ale nie jest to wprost powiedziane, kiedy te gry będą wydawane. A tu mogliśmy się dowiedzieć, że na przykład te gry zostaną wydane w pierwszym kwartale, w drugim, w trzecim, w czwartym. Mm, więc to też fajna informacja. Oprócz tego pojawiło się też kilka innych zapowiedzi, które portal dziś nie ogłosił, no ale są top secret, więc ja nawet jakbym chociażbym chciał, to wam nie powiem. Więc tak to wyglądało. No i mamy też możliwość zagrania w dwie gry, które zostały tutaj wystawione. My jeszcze nie graliśmy. To jest akurat Thorgal i ta najnowsza gra, która została zapowiedziana w piątek na planszówkach T V w świecie osadników. Więc no, możemy sobie sprawdzić, pograć, zagrać. Zostaną te gry też tutaj nam jako medium udostępnione. I w sumie tyle. Cała reszta konwentów odbywa się na tych samych zasadach, więc my również możemy zagrać te wszystkie gry. Jest tu sześć gier premierowych, które są wystawione na sali, więc można w nie zagrać. Po prostu, jeżeli się dopcha, to tam można sobie gdzieś tam je przetestować. Mm, oczywiście są te też dodatkowe wydarzenia, czyli jest y, ten turniej Neuroshimy, turniej w Mindbuga, y, no i inne dodatkowe prelekcje, spotkania z youtuberami, spotkania z y, ludźmi, którzy odpowiadają za produkcję, czy tam y, tworzenie gier. No jest Adam Kwapiński, którego znamy na pewno z Nemesis czy z Frostpunka, więc no rzeczywiście no trochę się dzieje.
W ostatnim odcinku, co nam wpadło w ręce, powiedziałeś, że Będziecie zbijać albo czekacie na zbijanie piąteczek z innymi. No to powiedz, jak wam idzie?
Nie, fajnie, naprawdę ja lubię takie konwenty, takie wydarzenia, gdzie możemy spotkać tych wszystkich ludzi na żywo. Miłe jest to, że oprócz wszystkich youtuberów, instagramerów, czy tam influencerów, jak to mówi Ignacy, możemy spotkać też ludzi, którzy jakby doceniają naszą pracę. Po prostu uczestników konwentu, którzy są naszymi widzami, którzy podchodzą do nas, chcą sobie zrobić zdjęcie. Świetna sytuacja z, z zeszłego roku, gdzie jeden z chłopaków podszedł do nas i chciał sobie zrobić w zeszłym roku zdjęcie. My byliśmy tak zabiegani, że i spieszyliśmy się na pociąg i coś tam, i to zdjęcie koniec końców nie doszło do skutku. I co? W tym roku się udało. Więc to jest akurat fajne, że rzeczywiście no, ta grupa ludzi, która przyjeżdża na takie konwenty, jest yy, taką oddaną rzeszą tych fanów i czekają na te gry, które zostały przygotowane. My się cieszymy, że mogliśmy w końcu na takich wydarzeniach też porozmawiać sobie ze wszystkimi znajomymi z internetu, z którymi się na co dzień nie widzimy. Więc i był Zaku, i był yy, Geek Factor, i planszowe newsy, Planszeo, Board News, wiecie, wszyscy, z którymi gdzieś tam utrzymujemy kontakt ten internetowy, więc fajnie było w końcu porozmawiać na żywo. No, planszowańską mogłem spotkać połowę, bo druga połowa w Las Vegas kręci w kasynie.
Mówiłeś o youtuberach, mówiłeś o instagramerach, a w sumie tiktokerzy, bo może my jeszcze nie jesteśmy w tej fali, ale czy tu się znajdują jacyś tiktokerzy?
No, wiesz co, powiem ci, że aż mi trochę głupio, że rzeczywiście powymieniałem tych wszystkich youtuberów, instagramerów, może to przez to, że my w tym siedzimy, ale naprawdę TikTok aktualnie robi olbrzymią robotę. My mieliśmy, chcieliśmy mieć podejście, ale chyba się do tego nie dodajemy. Nie jestem...
Jeszcze nic straconego.
<laughs> Tak, ale chyba, chyba nie wiem, nie, nie wiem, czy jestem na to gotowy, bo w sumie po co wtrącać się w grupę takich wspaniałych twórców, którzy działają na TikToku jak Planszowe Zasady, czyli Przemek, którego mogliśmy tu spotkać, Ogrywamy, którzy również tutaj są i też zbiliśmy z nimi piątkę, zrobiliśmy sobie zdjęcie, Nacy, no której nie ma, ale tak naprawdę też jakby jest gdzieś tam przodowniczką tego całego TikToka planszowego w internecie. Więc my pozostaniemy na YouTubie jako content creator, żeby nie było, że recenzent, <laughs> tylko content creator. Lubię to stwierdzenie, żeby mi później nikt nie zarzucił, że ja słabe recenzje robię. Ja po prostu tworzę content. A, dzisiaj jestem sprytny, nie? No, więc tak, więc yy, tak to wygląda. Nie, fajnie, że, że wszyscy ludzie tutaj są, naprawdę. No to jest mega, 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 mega. Dziękuję widzowie, kochani, za ten wywiad, że dotrwaliście do końca. Pozdrawiamy was z, z Aneczką. Yy, mamy tutaj, patrzcie, dzikie planszowańsko na piersi. <laughs> A tobie co się podobało?
Zaskoczenie, role się odwracają.
Jeśli chodzi o gry, to tak naprawdę jest kilka gier, które mi się podobało, chociaż przyznam, że na początku miałam jednak taki natłok informacji, jak były zapowiedzi, było opowiadanie o tych grach, to ciężko mi było jeszcze zdecydować i jak właśnie weszłam po raz pierwszy do takiego pokoju, gdzie są rozłożone wszystkie gry i można je dotknąć, zobaczyć, jak będą wyglądać te prototypy, no to powiem Wam, że wtedy jednak stwierdziłam, że moje oczy patrzą i rzeczywiście te wilki, wilki mi się podobają i podoba mi się gra, na którą właśnie czekamy i zaraz wezmę chłopaków do zagrania.
Mhm.
Planety.
Mhm.
Niezapomniane planety?
Niezbadane.
Niezbadane, niezbadane planety. Natomiast wiem od Tomka, że on też ma kilka typów, ale Wam jeszcze nie powiemy. <laughs> Niech powie Wam sam.
Tak.